Mieliśmy swój plan na to spotkanie, chcieliśmy odbierać piłki w środkowej strefie i wyprowadzać kontry. Wydaje mi się, że plan zrealizowaliśmy może w 80%, tak? Straciliśmy bramkę w końcówce, jeszcze Lechia miała jedną sytuację. Jesteśmy zadowoleni, pierwsze zwycięstwo, pierwsze bramki na wyjeździe przede wszystkim i 3 punkciki bierzemy ze sobą do Niecieczy.
Jak strzelili pierwszą bramkę, tam troszkę tak bramkarz tak pomógł mnie i czekali już drugą połowę, czekali już na swoich kontratakach, jak wyjdzie i strzeli drugą bramkę. No tak dobrze wyszło, jak jeszcze strzelili drugą i potem już w końcu czekali.
Po trafieniu bramki ściągnąłeś koszulkę, to miałeś coś symbolizować, czy tak w emocjach?
Nie, no tak było bardzo tak, emocji było dużo, tak jak strzelił już dwie bramki dzisiaj, to jest Lechia Gdańsk, to jest dobra drużyna i tak było bardzo dużo emocji. No tak, to dzisiaj był najlepszy mecz w tej drużynie i w tym sezonie, tak.
Bardzo sme zadowoleni, że sme zdobyli 3 punkty. Ciężki mecz był. Dobrze sme wiedzieli, dobrze sme byli przygotowani taktycznie, wiedzieliśmy, jak Legia graje i myslím, że no, 3 punkty zadowoleni sme.
Mecz był nie dość, że ciężki, to jeszcze ostry, bo dużo walki było takiej na pięści praktycznie.
Tak, zgadzam się i takie mecze musi być, kiedy się walczy o punkty, musi tam być pojedynki jeden na jednego.
Wiedzieliśmy, musimy być blisko zawodników Lechii, mają bardzo dużo bardzo dobrych i dobrze wyszkolonych zawodników technicznie. Musieliśmy się przeciwstawić dobrą grą w obronie, agresywną grą i nam się to udało.
Bo trener nam przed meczem mówił, że tutaj bez bramki nie wygramy i z jedna bramka będzie też za mało. Tak, no my czekamy na swoje szanse, my się dobrze ustawimy z tyłu, wiemy, jak mamy zagrać, no mamy więcej biegania, ale myślę, że gra nam robi punkty i dlatego jesteśmy zadowoleni.
Co dalej? No, co dalej, to wie zna len Bóg, jak się u nas gada. No, teraz je reprezentacyjna przerwa, to możemy się spokojnie przygotować na następny mecz, coż je doma Legia Warszawa.